Witam, ja jestem Metalowy Koteczek. To jest kolejny odcinek z Darłówka. Teraz jestem na plaży. O, na plaży. Widzicie, dużo piasku. Skoczyłem właśnie przez tamten murek X D. Patrzcie, jaka piękna woda. Ojej, fajnie. Piękne morze. Polskie piękne morze. Jestem na plaży wschodniej aktualnie. Zachodnia jest jakaś mniej więcej tam. No i ogólnie, no. Znajduję się tutaj, bo właśnie sobie przeszłem. Ja nagrywam ten, ten odcinek ten z portem i ten to jest ten sam dzień, ale wy to będziecie mieli ten, będziecie mieli ósmego lipca, tam siódmego. No. Okej. Tutaj jest piękna woda, morze. Jak zwał, tak zwał. Dużo klonów. Zaraz mnie podleje tutaj. No. Fajnie. To jest tutaj ogólnie płytko bardzo. O, widzicie. Za te kamyki tutaj nie wolno wychodzić. No bo tam po prostu jest głębiej. To w ogóle takie glony X D. A tam w ogóle ile ich jest. O, a tam płynie statek, który widzieliście w poprzednim odcinku na sam koniec filmu. O, czekajcie, przepraszam, że tak ruszam, ale mi się ręce trzęsą. Dobra. Możecie sobie też przybliżyć chyba, nie wiem. Chyba tak to działa. Ja, czy co tu się dzieje? Dobra, teraz wejdę na te drabinki i wam pokażę lepiej może. Za chwilę wejdę, korzystając z wolnej chwili, to zobaczymy, czy jest ciepła woda. A, jaka lodowata, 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 chować, super. Lodowata. Woda z lodowca normalnie, ta woda. Ja pewnie jak się dłużej pokąpię, to będzie cieplejsza, no wiadomo. Ja, o dobra, weszłem. Tu są dwa statki, to jest Unicus, a to jest Król Eryk. Tam przy samym słońcu jest statek kolejny. Okej. Ale fajnie. Fajnie widzowie. Fajnie widzowie tu jest. Tam są dwa statki, mają spotkanie. Zaraz, zaraz będą tak blisko siebie. I już są praktycznie na siebie. Unicus płynie tam, a Król Eryk tam, tak? Tak to wygląda, widzicie. A ten tam. Dobra. Rozumiemy? No i zobaczcie, jak fajnie.
Kurczę, koks. Oj, słońce zachodzi, zachód słońca. Pięknie, pięknie. Piękny widok zachodzącego słońca. A tu Unikus płynie, widzicie tego tutaj, o. A tam król Eryk. Zbliża się do cypla, na którego w sumie zaraz też wejdziemy. Wow. Wypożyczalnia skuterów elektronicznych. Hmm. Ciekawe te skutery, no nie? Nie no wiadomo, skuterów nie było. A tu mamy latarnię morską. O, ale duża. Nie pomieści mnie to oka. O, widzicie więcej. Bardziej wam nie pokażę. Duża. Okej. Właśnie chodzę na murek. Okej, tu mamy morze. O, piękny widok. Piękny. Tu mamy, o, wypływ. Tu mamy apartamentowiec. Tam się drugi budować. A ja tutaj po murku łażę. <laughs> Nie, tutaj jest piękne morze. Kto był nad morzem, zostawia łapkę w górę właśnie o teraz. Teraz zostaw lajka. Nie zmuszam, ale no fajnie by było, jak zostawiłeś lajka. Byłoby mi miło. Bo tak mi się wydaje. O, może fajny jest. O, tam statki wpływają. Okej. Statki się zbliżają. Coraz bliżej. Okej, stat statki się zbliżają. To jest jeden. Eleonora, Eleonora. Fajno, fajny statek.
Ola, potrzeba na chwilę torbę.
Siema ludzie, siema, siema. Jest tam ktoś? O, macha ktoś, fajnie. Fajnie, fajnie. Siema, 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 siema. A te dwa to się zbliżają? Ta, zbliżają.
Zobaczymy, jak płyną i idziemy na
Eleonora sobie odpływa prosto do portu. Był wcześniej odcinek, polecam wpaść. Z portu właśnie. A tutaj jest Unikus i król Eryk pierwszy. Jak ja to, to tędy woda leci. Na szczęście nie ma <laughs> i nie będę mokry. O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Płynie, płynie. Zaraz dopłynie do miejsca, on tam, tam ma swoje stanowisko. Powoli, powoli, ja coś nie łapię. No i tu mamy kolejne dwa statki. Cięcia, a jak podjadą bliżej? O, hi! O, już są bardzo blisko. Mogliby być bliżej, ale to są dosyć blisko. Tu mamy Unikusa, tam dalej króla Eryka. No fajnie, fajnie. Unikus się zbliża. Król Eryk to nie zupełnie, ale Unikus to już jest blisko. Czy znowu ktoś będzie chciał machać? Ile tam ludzi jedzie?
A tamten dopłynął, jak widzicie. Tam on stoi. Teraz kolejny jedzie. Siema, jak chce ktoś machać, czekajcie sobie tak. Siema ludzie, jest, chce ktoś machać? Siema. Machają wszyscy. Przy Wiśle. Ludzie siedzą. I tam król Eryk. Siema, siema ludzie, siema. Po, a powoli on płynie. No ten tu ogólnie dobrze sobie jedzie, dobrze sobie radzi. Do apartamentu, o, przy apartamentu, przy ar... Wiecie, o co chodzi. A tam jest drugi statek Eleonora.
Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć.
O kurczę. Fajnie się bawią.
Mówię ci,
<laughs> Co tam się dzieje? Ludzie.
jesteś aniołem, mówię ci, jest zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić.
X D.
Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Machamy!
Machamy?
Machamy!
A no siema! Kurczę. Machają ludzie do mnie.
Stary, na dziesiątą, na szóstą. Nie wiem, czy przyjdziesz.
Nie wiem, o co tam.
Pożegnanie dajesz uśmiech swój.
Tam. Ten dalej płynie, ten stoi. Siema. Wszyscy machają, co jest? No, no już nic nie wpływa, już wszystko wpłynęło.
Kochałem cię i twe szaleństwa mocno tak.
Fajnie, fajnie. Widzowie, tak wyglądał ten oto odcinek. Już drugi, kolejny, już trzeci, już oczywiście jutro. Bo to są codzienne odcineczki. Ale fajnie było. Ja mówię ogólnie na moim kanale, tylko z Darłówka codziennie. Widzowie, u mnie jest wieczór, nie wiem, kiedy ten film wrzucę. Widać, widać chyba, widać. Nie wiem, kiedy ten film wrzucę. W sumie już noc prawie. Nie wiem, co wam mówię. Dobranoc, nie wiem, czy wy to oglądacie rano, wieczorem. Za, nie wiem, kiedy to wrzucę i nie wiem, kiedy to będziecie oglądali, więc dobranoc, pa. Pa, pa. Darówko tak żegna was. Haha. Darówko.